Dzień drugi. Kolacja u Judy dobiegła już końca. Goście wyszli i jadą do domów, by wystawić werdykt wobec dzisiejszej gospodyni. Zanim jednak przejdziemy do nich, sprawdźmy, jak miewa się sama Judy. Czuję się kompletnie załamana, takiej hamowy nie gościłam jeszcze nigdy w życiu. I Janusz niemyty, Irwin niemyty, jednym słowem tragedia. Było dokładnie tak, jak się spodziewałam, że będzie i tylko biedna babulka Józefa ratowała mój wieczór od kompletnego oschamienia. Złota kobieta, powinna zająć drugie miejsce tuż po mnie, naprawdę na to zasługuje. A ci dwaj wieśniakobrudasy oczywiście mają wylądować na ostatnim. No dobrze, oceny. Jakich spodziewam się ocen? Józefina to dziewięć lub może mi nawet dziesięć postawi. Przecież bawiła się świetnie, a te dwa buraki to pewnie z siedem. W każdym razie mogę być spokojna o wygraną. No dobrze, Judy, rozumiemy, że jesteś ambitna, ale czas stawić czoła rzeczywistości. Od kogo zaczniemy dzisiaj? Może znowu od pani Józefiny, tak jak w ostatnim odcinku, przenieśmy się więc do jej mieszkania. Potrawy były bardzo, ale to bardzo smaczne. Muszę się wymienić z Judeńką przepisami. No rewelacja. A ten kiciuch na stole przypomniał mi o kotce, którą kiedyś miałam. Bidulka już niestety nie żyje. No przesłodki zwierzaczek. Jak już mówiłam, miłość dla zwierząt jest bardzo ważna. To z tych dobrych rzeczy, chociaż jedyne, co mi się nie podobało, to atrakcja wieczoru. Niestety ta gra na kontrabasie się nie udała. Bardzo szkoda. Może innym razem. Kolejnym moim zastrzeżeniem jest to, że gospodyni zdawała się być niemiła dla pozostałych gości, będę się za nią modlić. Poza tym było naprawdę wspaniale, więc wystawię dziewięć. Byłam bardzo mile zaskoczona i chciałabym, by jeszcze ktoś mnie kiedyś w moim podeszłym życiu tak zaskoczył. Ja som sodzo ano żokol torto se chybo to i paniądze żudy to obcojo, no bo sem prosty człowiek, co sonio lubię ja sego nieprawdogodo, no bo nie wiodzią, co rząd dźwięki powiono wydowoć tingi torco żudy na nio grą, a to so okozoło, że to powiono ładnio być co żem żudy dla nas zagroło, no to sem oszokony czują, bo chybo nie tok powiono być, a mnie się początkowo to żem podobało, no to sem gniewą na żudy co żem jo oszokoło, jedzenie to sem sodzo, że dobro było, bo sem się na żołdo syto, no ale sodzą co nie jodzą to sem w tym szoło conio, no co jeszcze no to ten koc co sem chybo na mysz opolowoć winion niż ludzio na stoło kicoć no to kiepowo to chybo było no to bioro wystawio żudę piąć na dziosąć, no bo sozo wiodzion czują tym kolocją, no to chybo to no tyle no bo nie wiem co jeszcze tu godać. Okej, stara, jedzenie może być nie najlepsze, ale klimat musi być wyczesany w kosmos.
Tutaj było zupełnie na odwrót. Stypa, mogiła i jeszcze raz kostnica. Chamskie no. I w ogóle takie słabe zachowanie gospodyni sprawiło, że, kurde, czułem się bardzo nieproszony, a no nie tak powinno być, żeby był fan i dobra zabawa. Ale jedzenie to było mega super, trzeba przyznać. Mimo tego kociego włosa, to jadłem ze smakiem i za to duży plus. Klimatu jednak zabrakło no, nawet kontrabansowe show jakoś tego nie uratowało, chyba tylko dobiło. I za to taka ocena jaka jest, czyli cztery na dziesięć. Sorry Judy, zasłużyłaś sobie, za je smacznie, ale niestety też za je drętwo. No może od pozostałych dostaniesz wyższe oceny, siostra. W ten sposób po podliczeniu punktów, Judy plasuje się na pierwszym miejscu ex aequo z Januszem z ilością osiemnastu punktów. Panie i panowie, oficjalnie mamy remis. Jak sytuacja się rozwinie, czy ktoś ich prześcignie, to się okaże już niedługo. Nadszedł kolejny, trzeci już dzień rywalizacji pomiędzy kucharzami amatorami z Bridgeport. Dzisiejszym gospodarzem jest Irvin, po którym możemy się spodziewać dosłownie wszystkiego, co gotuje, jakie ma plany na wieczór. Spytajmy się go. Okej ludzie, pozostali wysilają się ile mogą gotując co im przyjdzie do głowy, jakieś wymyślne dania i tak dalej, ale powiedzmy sobie szczerze, że to nie o to w tym programie chodzi, no bo kurde mają się dobrze bawić, a nie siedzieć na zdrętwiałych tyłkach i wcinać jakieś zajesmaczne potrawy, tylko cieszyć się na całego życiem w dobrej atmosferze. No i to będzie mój cel, żeby był ubaw i radocha. Nie jestem za dobrym kucharzem, ale zapewniam, że goście będą bawić się tak dobrze, że szybko o tym nie zapomną, będą niespodzianki, będzie pomysłowo i będzie kurde świetnie. Przystawkę wymyśliłem w zasadzie przez przypadek, jakoś tak mnie natchnęło i poczułem, że chcę zrobić coś dalekowschodniego. Dlatego poszedłem do sklepu i kupiłem trochę zapakowanego sushi. Niestety sam nie umiem robić, ale nie ma problemu, bo wystarczy je odgrzać w piekarniku. Będzie smacznie, a przecież o to chodzi, no nie, do tego sushi dam trochę ryżu, który zrobiłem sam, żeby to nie było w całości żarcie z pudełka. Powinno im smakować. Irvin ochcił swoją przystawkę jako przyczajony tygrys ukryty samuraj. Przoczoją to gros kroto somoroj no to żemy myślę, że był tako film lub coś, ano nie wiem jak to sem ma do jedzeń, co gospodarz nom podo, może to bodo mięso, co że wziął i upolował z tygrysa, ano nie wiem, co to może być, ano se czuję, że to budzie bardzo egzotyczne żarcio, jestem bardzo ciokow, kto jest gospodarzem, ano wydają mi się, że Irvin no bo tok myślę, jestem ciokow, co on nam zaprezentuje tym donion no bo mnie zaciekowioło, co to żem ten przyczoją to gros może być.
Tymczasem Irvin dopieszcza swoje danie główne, które jest, e, właściwie to powiedz nam Irvin, jakie jest twoje główne danie, powiedz nam i zaspokój ciekawość widzów. Postanowiłem trochę poeksperymentować w kuchni, w wyniku czego wyszło bardzo fajne i naprawdę ciekawe danie, którego na pewno jeszcze nigdy nie jedliście. No ale wolę na razie nie psuć niespodzianki, bo ma być kurde dobra zabawa, niech zgadują, będzie ubaw, a potem im powiem to kurde nie uwierzą, hehehe. Tak więc Irvin poda na danie główne, mówię to śmiertelnie poważnie, niespodziankę. O matko przenajświętsza Jerozolimska i Fatimska, jak mogę to skomentować? Niespodzianka to niespodzianka, coś niespodziewanego, zaskakującego, suspens i dreszcze, napięcie i szok. Ktoś tu widzę, że wymyśla bardzo pomysłowe nazwy dań, czyżbym się miała miło zaskoczyć, na pewno będzie wesoło, och i, z dystansem, niespodzianka, wciąż zastanawiam się, co to może być, na pewno coś wybornego, naprawdę ciężko zgadywać, przecież nic nie wiem, ech. Po przystawce i daniu głównym Irvin w końcu może zająć się tym, co podobno wychodzi mu najlepiej, czyli deserem. Zobaczmy jak mu idzie i co dokładnie zamierza przygotować. Nie umiem gotować, już to mówiłem, ale jedna rzecz mi wychodzi na tyle porządnie, że mogę ją spoko podać gościom, no bo z pozostałymi daniami to w sumie kurde nie wiem, ale wiem, że deser będzie chyba zarąbisty. Podam takie bardzo fajne ciasto dyniowe, no bo wiadomo, że ostatnie wrażenie jest najważniejsze, no nie? Dlatego oczywiście Irvin musiał nazwać swój deser, uwaga werble, super ciasto, powtarzam, super ciasto. Tylko nie ten niedorozwój Irvin, zniosę wszystko, tylko nie kolację u niego. Jak patrzę na te nazwy dań to nie wiem, czy się śmiać czy płakać. Super ciasto, jak dla mnie to będzie raczej super porażka, w najlepszym wypadku to będzie kupione ciasto z cukierni, a w najgorszym ciasto z proszku. Nikt mnie nie zmusi, żebym to coś zjadła, ja się po prostu boję iść do tego mieszkania, boję się wiedzieć co tam trzyma, pewnie ma jakiś chlew, drzwi z tektury, brudne ubrania na podłodze, wszechobecny syf, tak sobie to wyobrażam, jak ja nie chcę tam iść. No i to chyba wszystko. No to teraz kurde czekam na wieczór. Nie spinam się, bo nie ma co się spinać, bo przecież ma być dobra zabawa, a nie jakieś zarzynanie się. To co trzeba jest już w lodówce przygotowane, a ja idę się odprężyć. Wypiję sobie piwko, pogram w coś, pełen relaks. Gdy nadejdzie kolacja, będę wyluzowany jak nie wiem.
I tutaj na razie żegnamy się z Erwinem, tylko po to, by wrócić do niego za parę godzin na kolację. Co szykuje dla swoich gości? Czy uda mu się zadbać o dobrą atmosferę? Czy wszystko pójdzie zgodnie z planem? Skoro Erwin jest gospodarzem, kto przyjdzie jako pierwszy? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań otrzymacie już po reklamach. Wieczór trzeci. Dzisiaj gospodarzem jest Erwin. Kolacja rozpocznie się już wkrótce, a goście już zmierzają do jego domu. Tymczasem sam gospodarz, zgodnie z obietnicą, stara się odprężyć i nie myśleć o stresie. Łatwe zadanie? Na pewno nie, ale ten człowiek jest zdolny do poświęceń w imię dobrej atmosfery i dobrej zabawy. No dobra, zostawmy go. Chodnikiem wielkiego miasta nadciąga już pierwszy gość, czyli tym razem śpiesząca się pani Józefa. Śmiało wchodzić, jest otwarte. Siema pani Józefo, super, że pani przyszła. I jak się pani tu podoba? Och, piękne mieszkanko, Erwinie, ma swój charakter, moim wnukom by się spodobało. No i piękny masz stąd widok, no to super. To niech sobie pani gdzieś klapnie, a ja coś podam. Jakieś przekąski, może piwo? Och nie, dziękuję, po prostu sobie postoję, pooglądamy mieszkanie. Kurde, no dobra, to ja idę robić jedzenie. Wieczór jeszcze się nie rozruszał, przenieśmy się więc do kogoś, kto na pewno podgrzeje atmosferę. U progu mieszkania zjawia się właśnie Judy. Już idę, skarbie. Sama w to nie wierzę. Czy ty masz na sobie to samo trzeci dzień pod rząd? Nawet na swoją własną kolację nie mogłeś zmienić ubrań. Jezus Maria, po prostu chodząca tragedia.
Dobrze, kurde, tego za wiele. Judy przychodzi do mnie do domu i obraża ludzi, psując atmosferę. No kurde nie, po prostu nie. Jestem wkurzony, obrażony, no kurde nie chcę jej tutaj, ona mi zniszczy całą atmosferę i całą kolację. Pani Józefa to miło, ale Judy to po swojemu, hamuwa i rządzenie. Mam nadzieję, że jak przyjdzie Janusz, to będzie milej, bo póki co to kurde melodramat. O wilku, a raczej o Januszu mowa. Ostatni dzisiejszy gość wyłania się właśnie z windy, by dołączyć do tej wesołej gromadki podczas kolacji. Wito Erwynie w twoich skromnych progoch, co żem wchodzę tu i myślę, jakie ty masz pikno mieszkanio. Jest tu bardzo wielko miojsko, ano co ja bym nie mógł mieszkać w takim, co żem nie miał gdzie hodować i co musiał trzymać, ano fajno tu też jest. No to się ma Janusz, skoro już wszyscy jesteście, to sobie klapnijcie do stołu, a ja skoczę dać na stół przystawkę, dobra, ale się kurde cieszę z tej kolacji. Erwin to se pozotownio nastawion nożem myślo, no i wesoły jest, ciąglo go do i musio paszcza nie zamoko, som nie wiem czy to dobrze czy źle, chcą dobrze, no ale ciąglo go do i storo się by było wesoło, i w ogóle no to trochę moczo co to może być, ano ja prosty człowiek żem, nie wiem czy to kio robionie na siło, żeby co wesoło było to dobrze dzieło, no ale żem se na pewno Erwin stara i mochęci, może jeszcze bodzio wosoloj, Józefy no no to chyba nie nożoko, a Żudy to nie ostro zmowno no i jakoś to niemiło ona jest, i oto co nigdy dostonę jeść, bo póki co to ciężko cokolwiek powiedzieć. Goście w końcu zasiadają do stołu. Erwin podaje przystawkę, która jak ma nadzieję, rozluźni atmosferę. Ta przystawka nazywa się Przyczajony Tygrys Ukryty Samuraj i jest to sushi z mikrofalówki. Voila, proszę bardzo, oto przyczajony tygrys ukryty samuraj, niezła przystawka, co to smacznego, oby było wszystko spoko i w ogóle. Co to, cholera jasna, miało być, mam ochotę pójść i rąbnąć tego pajaca w twarz. To coś przecież zalatywało żarciem z opakowania na kilometr. Jak on w ogóle miał odwagę, by w programie wykorzystać gotowe produkty ze sklepu? Przecież to jakaś paranoja. Myślał, że się goście nie zorientują, no to się panie cwaniaku ktoś chyba zorientował. Uch, jestem niewypowiedzianie wściekła. To przecież czysta bezczelność, czysta cholerna bezczelność. Jadłam jedzenie z folii siedząc przy stole w zagraconym i brudnym mieszkaniu największego kretyna w programie. O tak, wspaniały wieczór. A teraz gdzie moja torebka na wymiociny?
Przystawka nie smakowała mi. Irvin był bardzo sympatyczny, podał ją z uśmiechem i bardzo chciał, aby nam smakowało, ale niestety podał jakiś marny półprodukt, w którym nic do siebie nie pasowało. Sam sushi jeszcze dało się zjeść, ale ze smutkiem stwierdzam, że ryż to tragedia i rozpacz. Liczyłam na wspaniały wieczór ze świetnym jedzeniem tak jak wczoraj u Judy, ale niestety się przeliczyłam. Przystawka mnie straszliwie zawiodła i ostudziła cały mój babciny zapał na resztę kolacji. Ech, wielka szkoda. Sushi co Irvin podał, no to musz opowiedzieć, że to nie spodziewał żem se takiego donio, no to sem zaskoczony żem jost. A tok poza tym no to podobał mi się póki co wieczór. Przystawko nie było zło, bo se rewolucji no ale po przystawce no toś o nie spodziewałem rewolucji. Bordzioj no to sem ciekaw co to żem to niespodzianko jest. A no czekam niecierpliwie by się dowiedzieć. Tokszo póki co Irvin jest miło, przystawko okej no doloj to nie wiem. Nadeszła w końcu pora na wyczekiwaną niespodziankę, czyli danie główne. A jest to niespodzianka. Tak, po prostu niespodzianka, bez głębszej filozofii, po prostu niespodzianka. Danie o nazwie niespodzianka, co za szok. Słuchajcie ludzie, chyba powinienem wyznać, czym tak naprawdę jest ta niespodzianka. Nie, to mój taki mały eksperyment kulinarny. Zmieszałem ze sobą pasztet z wątróbki, chili, warzywa i sos sojowy i wyszedł z tego taki zarąbisty gulasz, a zresztą sami zjedzcie i ocencie, bo mi smakuje, że kurde nie wiem. A jakbyście chcieli na dokładkę, to spoko, bierzcie śmiało. No normalnie po prostu szok, aż nie wierzę, że przez gulasz pani Józefa zwymiotowała. Obawiam się, że to może zaszkodzić nieco dzisiejszej atmosferze. Naprawdę kurde, przez chwilę byłem sparaliżowany. Mam wielką nadzieję, że pani Józefa nie chowa urazy. No kurczę, chyba jednak przeceniłem to danie, powinienem był dać co innego, no kurde, ale miałem pecha, ech.
Pani Józefo, bardzo panią przepraszam za to całe zajście, to moja wina, coś musiałem źle przyrządzić lub coś, no nie wiem, ale sorry, no kurczę, no mam nadzieję, że dobrze się pani czuje, może dać wody lub coś. Nie, nie, dziękuję, już mi lepiej, chyba po prostu nie dla mnie takie potrawy, haha, to nie twoja wina, to mój stary żołądek odmawia już posłuszeństwa, nie chowam urazy, nie martw się, czuję się dobrze. Ech, no niestety danie główne było okropne, nie zniosłam tego, biedny Irvin, bardzo się stara i z głębi serca życzę mu jak najlepiej, ale jego potrawy są tragiczne, niestety czuję się źle, wciąż skręca mnie w żołądku, chyba będę musiała zrezygnować z deseru, może to i dobrze, w sumie już sama boję się wiedzieć, mówię wam, złoty chłopak, ale w kuchni to chodząca katastrofa. Sama nie wiem, czemu ja to dalej jadłam. Żygi, żygi i jeszcze raz cholerne żygowiny. I nie mówię tu o pani Józefie, tylko o tym syfie, który nam zaserwował ten idiota. O Boże, nie znajdę słów, by wyrazić, jak złe to było, jak wielką pomyłką było stworzenie tego czegoś. To była najgorsza rzecz, z jaką miałam styczność w całym życiu. Koniec kropka. Biedna pani Józefa. Będę o niej pamiętać podczas wystawiania oceny dla tego pajaca. Muszę przyznać, żono wotio sodzo, że to było obrzydliwo, no po prostu bardzo paskodne. Nie smakowało mi to nożem sodzo, że to smakowało jak końskie łojno. Nie żobom kiodoś jadł końskie łojno, ale żom wąchał no to chyba wio jak smokojo. To przynajmniej sądzę. No to było to donio tragiczno, chociaż było śmieszno jak Irvin starał się przeprosić Józefynę, a ono przychowcioło i to ubowżychej. Mówiąc szczerze, to donio są paskodne. No ale atmosfera to żon muszę przyznać, że ciągle jest fajno. Irvin ciągle jest miły i w ogóle. Po tej niezręcznej sytuacji Irvin zamierza jakoś udobruchać gości, fundując im atrakcję niespodziankę. Czy coś jest w stanie obrócić w niepamięć wymiociny pani Józefiny? Sprawdźmy. Słuchajcie, wiem, że moje dania były póki co tak nie teges, ale przygotowałem za je fajną atrakcję, która mam nadzieję, że się wam spodoba. Słuchajcie, jestem karykaturzystą, portrecistą i tak się składa, że mam tu właśnie przy sobie notes do szkicowania. Czy są jacyś ochotnicy? Och, wspaniały pomysł. Od razu się zgodziłam, uwielbiam karykatury i zawsze jestem ciekawa, jak na nich wyjdę. Irvin ma mnóstwo wspaniałych pomysłów, jest bardzo, ale to bardzo sympatyczny, a z tą atrakcją trafił w dziesiątkę. Świetnie się bawiłam, pośmialiśmy się, atmosfera była wspaniała. I obrót? Bardzo dobrze, pani Józefo.
Tadam, i jak się podoba? Och, jakbym patrzyła w lustro, haha. Jak się pani Józefie nie spodobało, no to sem pomyślał, że ja też chcę, no i nie też zrobił fajny portret Irwin, bardzo fajny, no sem chyba żem wyzmo go i powioszono ścianie co żon sobie nad łóżkiem mi ojco zrobił, no bardzo fajno, naprawdę mi se podoba to atrakcjo, bardzo fajnie to wymyślono, tak jak całą kolację bardzo sympatyczno i wesoło, nawet nie jest tok wymuszenie wesoło jak na początku było, bo teraz już tak bardziej wszystko spontanicznie jest, i w ogóle świetnie, bardzo, bardzo mi się podoba. Zrób jakąś fajną pozę. O, świetnie. Tak trzymaj, Janusz. O proszę, gotowe, i jak? Bardzo fajno. No to co, Judy, teraz twoja kolej? Nie zamierzam brać udziału w tych twoich głupotach, żenujące. Atrakcja była nudna, durna i przede wszystkim żenująca. Nie wiem, jak pozostali goście mogli się dobrze bawić. Dla mnie to było jak oglądanie rozwydrzonych szympansów w zoo. No po prostu jeden wielki cyrk. Wszyscy się ciągle tylko śmiali z jakichś głupot zamiast skupić na sensownej atrakcji, jaką na pewno nie było rysowanie. Rysowanie. Przecież do tego nawet nie trzeba mieć talentu. Jak dla mnie atrakcja była dokładnie taka sama jak cały wieczór. Jedno wielkie nieporozumienie. Gdy uczestnicy ochłonęli, nadszedł czas na ostatnie danie Irwina, które może ocalić lub dobić całą kolację. Na stół wędruje, uwaga werble, super ciasto. Nie jadłam tego ciasta, ale w przeciwieństwie do pozostałych dań wyglądało smacznie i pachnęło całkiem apetycznie. Cóż, może innym razem poproszę Irwina o ten przepis i zobaczę, co dzisiaj straciłam. Trochę żałuję, bo przez to ciężej mi będzie ocenić wieczór, ale niestety nie byłam w stanie tego zjeść, nie z takim bólem żołądka. No cóż, postaram się ocenić Irwina sprawiedliwie, choć niestety będzie to bolesne, bo wiem, jak on się stara, a jednak w kuchni tak źle mu poszło. Bidulek, nie mam pojęcia, co mu wystawić. Muszę przyznać, że pod koniec tej kolacji to się wziął Irwin, nieźle zrehabilitował, no bo to ciasto to było pyszno według mnie, przepyszno. No nie wiem, czy mu pozostałe dania to takie złe były, jak ciasto mu se udało piknie i apotocznie. Na początku to było słabo, atmosfera to było wymuszon i niociokowo, no teraz to wszyscy są zadowoleni, no i atmosfera to jest świetno, no i deser to też jest świetny. Kolacja było bardzo fajno poza dwoma pierwszymi daniami, a poza tym to bardzo fajno.
Deser był ok, bez rewelacji, ale na pewno wyszło to temu kretynowi dużo lepiej od dwóch pierwszych dań, po których wciąż mi się odbija. Ciasto było poprawne i nawet smaczne, ale bardzo nudne, bez konkretnego, wyrazistego smaku. Typowa potrawa kogoś, kto nie ma pojęcia o gotowaniu, a raz na ruski rok coś mu się uda. Czy to podnosi moją ocenę dla Irvina? Nie ma mowy. Ten pajac dostanie to, na co sobie zasłużył po tym całym długim i męczącym, przepełnionym kretynizmem wieczorze, który ledwo wysiedziałam. I w ten sposób kończy się przedostatni, bardzo nierówny wieczór Irvina. Goście wychodzą z jego mieszkania, by wrócić do swoich domów, a my już po reklamach wrócimy do nich, by dowiedzieć się, jakie wystawili oceny i jak brzmi ich końcowy werdykt. Nie zmieniajcie stacji, oglądacie Zapraszam do stołu.